Siema, z tej strony Hogaty oraz...
Zirael.
A to jest Zagrajmy w...
Serious Sam The First Encounter of HD.
Czyli <laughs> pierwsze starcie, tak, Serious Sam w HD, pierwsze starcie.
Pierwsze stacie. W HD.
Dobra, w ostatnim odcinku przechodziliśmy lokację grobowiec Ramzesa III, żeby się Zirael nie czepiał.
Tak. Tak.
A w tym przechodzimy, czy to jest poziom, kampanię, tak, poziom Dolina Królów. Właśnie zdobyłeś drugi żywioł, zostały jeszcze dwa, okej. Czyli musimy udać się do komnat Horusa i idąc Doliną Królów, a na końcu powinniśmy znaleźć wejście, ok.
No, czyli... Oj, wystartowałem to. Nie przeczytałem tych wszystkich wiadomości.
Aha, to poczekaj po prostu, poczekaj w takim razie chwilę, ja tu jeszcze
Czekaj, ja sobie otwarłem te wiadomości i teraz je mogę przeczytać.
tworzyłeś, no.
Dobra, otworzyłem, no.
Prawdę mówiąc, to jeszcze się pokazują od razu te wszystkie chyba, czyli bezgłowy rakietowiec, czyli ten typek, tak, rakietowiec to jest ten typek z piłą, ten piwo człowiek.
Rakiet... To jest ten niebieski. No. Niebieski. Szkielet Clear to jest, albo...
Bezgłowy kamikadze, bombardier.
To jest małpa. Szkielet Clear to jest małpa.
Okej, gnar samiec to jest ten, tak, szkielet clear, no to szkielet małpa jest.
Czemu bezgłowy bombardier...
Czemu my w ogóle małpa nazywamy go?
Nie wiem, ty go tak nazwałeś.
Nie, nie wiem, <laughs> szkielet małpa.
Czemu bezgłowy bombardier ma głowę?
No właśnie, nie wiem, ale to jest jakaś dziwna, nie? To jest bomba raczej.
To wygląda jakby... No to wygląda, jakby była bomba taka w głowę, ale taka dobra, nieważne. Młody
Bezgłowy miotacz ognia. Czemu to jest miotacz ognia, jak on ma piłę?
Nie wiem, masz młody arachnoid i dorosły No, czyli skorpiaki.
No, czyli arachnoidy. A, czyli samica to jest ta mocniejsza z gnarów, okej. Skoczek bagienny z Rigilkenaturus. Dobra, żaba. <laughs> Dorosły arachnoid, taki czerwony gnój.
Aha, żaba.
Noob.
No, ja jeszcze mam bronię. Wyrzutnia rakiet XPML-21.
I dwururka śrutowa.
Śrutowa. Lufa 20 cali.
Szybkostrzelność, podwójny strzał, ręczne przeładowanie.
Nie. Czekaj, to są cale czy to są stopy?
Lol.
Nie.
Co? Nie, czekaj.
Średni... Czekaj. 20 cali to nie jest na pewno.
To jest 20 milimetrów.
Nie, bo to nie są centymetry ani milimetry, tylko to jest angielski ten...
O Jezu, o to chodzi tam, te mile morskie, kurde, i ginę te wszystkie, tak dobra, walić to.
Brytyjska miara. No. Tak, 20 mil morskich.
<laughs> Będę jak flotar, tak, czyli jak czegoś nie wiem, nie, dobra, on to będzie oglądał, to później będzie mi wypominał, jak czegoś nie wiem, to no dobra, no po co mi to?
<laughs> Nie, bo mnie to właśnie interesuje. Dobra.
<laughs> Dobra, czekaj, są jakieś sekrety tu, jak myślisz? Zirael?
Ja wiesz co, ja nie jestem niczego pewny, dlatego rozwalę wszystkie pochodnie.
Myślałem, że powiesz, że ja nie jestem od myślenia.
To też.
Okej, może w ogóle uda mi się...
To ty tu jesteś ten starszy.
Tak, może uda mi się nagrać coś z Lola, tak, z League of Legends oraz planuję też Igrzyska Śmierci nagrywać.
Uhu.
W ogóle nie mówiłem ci, ale to dobra, to będzie w przyszłości jeszcze, coś mam pewną informację, ale to w przyszłości.
Zacząłeś to mów.
Sam mów!
Ten już poszedł. Nie poczeka nawet.
No, na co? Ej, lol.
No ej.
Zabijać, właśnie. My ostatnio tu próbowaliśmy wskoczyć bez tego nagrywania, ale nie daliśmy rady. No chyba, że mi się zdaje, że tak jakby można było tam skoczyć, aczkolwiek my tylko tego nie ogarnęliśmy.
Ej, leci bomba.
Lol, dobra, giń.
No właśnie. Co jest całkiem prawdopodobne.
Giń. Giń, Zirael.
<laughs> Czemu?
Nie wiem, ja zabijam sobie tych niebieskich. Nie ma to jak z shotguna w ogóle na taką odległość naparzać, ale ok.
A ja sobie No. Lol.
Dobra. Ej, tam powinien być u ciebie jakiś ten, nie? Jakieś rzeczy tu po prawej.
To tam były. O Jezu, te kule dziwne.
Zaraz będą byki pewnie.
Kulomioty.
Ej, ile tego do mnie? O Jezu. To są te przecież. Ej, jak się nazywały? Kurczę, te...
Co?
Jezu, jak na statkach, nie? Pirackich. Oni mieli kartacze, powiedzmy, nie?
No.
Mieli te swoje zwykłe. No,
Chodzi ci o kanonierów? Nie.
ale nie, patrz, te kule, co rzucają, patrz, one mają swoją nazwę, bo ja grając nawet w Piratów z Karaibów można takie kupić sobie jako amunicję, nie? Do dział. Do armat.
No, to są
To są te, które ogólnie miały za zadanie rozwalać żagle.
szarpnele.
O, możliwe. Właśnie coś w ten deseń.
Ja też dużo grałem w Piratów z Karaibów i Piratów Nowego Świata, to trochę tam ogarnąłem. Kule szarpnelowe to są te takie z łańcuchami.
No tak, właśnie, bo to są dwie po dwóch stronach, tak? To fajnie się tak zawiązuje i rozwala od razu. One tam miały właśnie rozwalać ten...
No.
Fuck, bombard...
One miały rozwalać głównie maszty, ale też one były lżejsze i dlatego w żagle dobrze też leciały.
Kamikadze. Masz ty, tak. No i żagle. Mhm. O, byczek.
Bo w miarę były ciężkie i to przebijały.
Dobra, chodź tu, byczku, chodź, teraz dostaniesz rakietą.
Bum!
Ja.
Rakietę na twarz.
<laughs> Ej, wiesz, on mi zadał obrażenia jeszcze martwy wchodząc we mnie?
I ja bym się śmiał, jakby ci to Właśnie. O to chciałem właśnie powiedzieć, że śmiałbym się, jakby ci on martwy zadał obrażenia.
No i właśnie zadał, gnój kupi.
O, tam są ten.
Dobra, ja chyba nie brałem wszystkiego w ogóle stąd.
Na górze jest robot. Nie wiem.
Nie brałem tego tarczy, nie brałem armoru.
Też nie brałem tej tarczy. Już do mnie strzelają.
Roboty?
O właśnie, roboty.
Czuję roboty.
I ej, z pleców.
Uważaj, Gnar samica.
Come to papa.
Jesteś ich papą?
O, tak.
Ej, czemu ja słyszę byka? Czekaj, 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 czekaj. W ogóle mi się zawsze wydawało, że w tym momencie mieliśmy Tommy Guna.
Ja w tym momencie... No właśnie mi też.
O, ojoj. Ojoj, dostajecie.
Lol, ale to jak to trafi, to jest masakra.
Lol, dobra, nie trafiłem.
Fuck, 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 fuck.
Ja też.
Gin, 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 gin.
Jestem snajperem.
Są roboty?
Co?
Nie, to nie są roboty. To jest jakaś zmutowana orka albo delfin.
Co?
To tak wygląda z bliska. Ogarnij sobie. No patrz. Ej, ile tego naparzania jest. Jezu. Jezus Maria.
Lol, albo mózg.
A.
To wygląda jak mózg trochę. Albo serce tak jakby duże.
Dzięki, mózg, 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 mózg. Dobra, tu jest kolejny.
Tu nie wchodź, tu nie wchodź najpierw. Nie, to nie było, to było tu czy nie tu?
Nie, to było tam, gdzie zginąłem już.
Żaby, żaby.
Żaby, denerwujące żaby. Tu, o, tu jest jakaś amunicja chyba, jakaś amunicja jest. Dobra, one biegną do ciebie chyba na razie. Ciebie sfokusowały, stwierdziły, że jesteś najsłabszym ogniwem, które powinno się od razu rozwalić. <laughs> Ile tego jest?
Co?
Dobra, aż ci pomogę. Ta cała zgraja, co leciała na ciebie.
Coś na plecach było.
Co na plecach?
Nie wiem. Ja sobie strzelam z rewolweru do nich, tylko nie wiem czemu z podwójnego.
Ja z shotguna ci je zrobiłem.
Skoro mógłbym z pojedyn...
Nie, nie widzę nic z pleców.
Jest?
Dobra, chodź, już raszujemy do przodu tam.
A, rush na B, na B, na B.
Nie, ale paka na A, gala, uwaga, długa, lol. Żal, za dużo CS-a kiedyś.
<laughs> Kiedyś.
Dawno. Tak w ogóle ktoś się pytał, czy nagram coś z CS-a na multi. No, no trudno, będę nagrywał single player. Tutaj bym z botami.
Z botami chyba.
Ale nie, myślę, że w sumie kiedyś można było coś nagrać. Ej, za tą!
Haha, refleks, haha.
Ej, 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 byk, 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 byk. Byk do ciebie biegnie.
Gdzie on jest? Cześć. Huu.
Fuck!
<laughs>
Fuck! Ej, ja mam jakiegoś czerwonego skina?
Jest bomba.
Nie, nie mam. No za tobą.
Plecy.
Dobra, ogarnięty. W tą stronę coś powinno być jeszcze.
Tam jest armor.
Pamiętasz, jak nam się zdawało, że ten posąg się ruszy?
Tak. A wiesz, że ja o tym samym...
Nie, ruszy się coś gorszego.
Wiesz, że ja o tym chciałem powiedzieć?
Tak?
<laughs>
Widzisz? O.
Skąd się tam w ogóle wziął?
Nie wiem, tak z dupy, jak zwykle. Patrz, on znowu fokusuje się, ale to właśnie nie, to nie było to gorsze jeszcze.
O. Nie, tam przyjdzie to gorsze.
Teraz, za nami będzie, no. To, o to nam chodziło.
No.
Dobra.
No i to się tak z dupy bierze, no.
Ale muzyczka. Dobra, nawalamy rakiety.
Dobra, to już padnie, bo to... No jak się ma rakiety, to to pada szybko. Ja mam 36 rakiet, człowieku.
No, jeszcze 21 zostało.
O, jeszcze małpy idą.
Aha, no tak, no tak. Zapomniałem, prawdę mówiąc, o tym całkowicie.
I...
Uhu!
Dostałem kulami. H.
61 HP.
Ale patrz, widziałeś, jak trafiłem? Dwie naraz.
Dziękuję.
Od ciebie. Dobra, przydałaby się apteczka. Czekaj, tutaj by się przydała jakiś sekret, ej.
No tak, bo ja... Ej.
Nie? Właśnie tutaj, no naprawdę, tutaj powinien być jakiś sekret i znając życie, to jak my mówimy, że tu powinien być jakiś sekret, to pewnie jest z 5 różnych ukrytych.
Tak, to w ogóle w jednym miejscu najlepiej.
Mhm.
No, że wchodzisz do jednego, masz przejście od razu do następnych.
Tak,
Ale tu jak się spróbuje iść w górę, to są tekstury.
nie da rady. No, naprawdę, ludzie, uwierzcie nam. No, widzicie zresztą, jak próbujemy... A jak to rozwalić? Nie. No, tylko marnuję rakiety, no. Tak wiem, jestem głupi, marnuję rakiety. O Jezu, już wiem, co to jest teraz.
Jesteś głupi. Ja też wiem. Ej, bo mnie...
Zabijasz ich ten?
Zrób achievement sobie, że zabijesz przestrącenie do wody.
Nie wiem, wpadł jeden do wody właśnie.
No to będziesz miał achievement.
Może? Może, mam nadzieję.
Chyba.
Liczę na niego.
Ja mam, nie?
Dobra, nie chcę dwór.
Dobra, to ja idę do drugiego już.
Ok. Ja idę tu.
Ok, ok.
Dobra.
Ha.
Nacisnąłem ten przycisk myszy.
Też. Też, ale się przy okazji zablokowałem z rewolwerami przy ścianie i...
Jezu, mnie ta głowa goni.
A mnie te... To nie głowy, to w sumie to takie dziwne te paszcze.
No Jezu, jak zła.
Z rękami na nogach.
Dobra, sam siebie zabiłem, prawdę mówiąc, bo strzeliłem w tą paszczę.
O.
Strzeliłem będąc przy niej, nie?
Aha.
I siła uderzenia padła we mnie. No, jak ja mam to gówno zabić, jak to się rusza tak szybko?
O czym mówisz?
Jezu. No, te latające, bo to tak... Wiesz, ja już chcę to strzelić prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, 10 góra, raz, dwa.
O, a tam jest to takie ten.
Nie wiem, co to było, randomowe cyfry jakieś w tej chwili.
No tak, wiadomo.
Ktoś jeszcze nie widział, zapraszam do Lola, do Flotara na Lola, w którym uczestniczy.
Do Lola na Flotara.
Tak, do Flotara na Lola.
<laughs> Tak, graliśmy tam sobie z Flotarem dwie gry bodajże.
Mhm, jedną już wrzucił.
Dwie gry, które nagraliśmy i później graliśmy jeszcze jedną, którą przegraliśmy.
Dobra.
<laughs>
Uhu. Nie, nie przegrywaliśmy przecież.
Czekaj, czekaj. Przegraliśmy tą jedną, tak.
Nie.
Co Flotar był Shenem. A to było wcześniej chyba.
Ale nie, to było w ogóle kiedy indziej, to bo Flotar był Shenem, no, dlatego przegraliśmy.
Nie, to było w inny dzień. Możliwe. Flotar jest Shenem.
Flotar to Shen tak naprawdę, ej.
Flotar był Shenem, dlatego przegraliśmy.
No dokładnie, ej, ludzie, na serio.
O właśnie. I tu, wiesz co? Ta woda to jest... Dla mnie to jest po prostu jeden wielki sekret tutaj powinien być, a nie ma.
A gówno.
Nie jakieś właśnie gówno takie gonią, zwane piraniami przez niektórych.
Tu są piranie tylko. Przeze mnie.
Przeze mnie po prostu gówna. Czekaj, tu jest pancerz.
Do ciebie to...
To jest dla mnie gówno. Po prostu gówno takie.
Mi zostało 47 HP. No nie 4 HP.
Widzę. Wiesz? Mam po prawej, dobra.
Nie.
Bierzemy sobie amunicję do śrutóweczki.
Nie, nie masz, tylko ja mam.
Nasze ulubione, tylko że ja padłem, no przez przypadek. No przepraszam was, ludzie.
Oj.
O!
Bum, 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 bum.
Jeszcze moja wpadła.
<laughs> Wpadła, przeleciała przez środek.
Okej. Tu też się prosi o sekret.
I tu musi być sekret. Tam.
Zirael, czemu ty mi kradniesz mowę, że tak powiem? Ja zaczynam mówić o tym, że tu powinien być sekret, ty też zaczynasz.
Kradnę.
Ale to chyba dobrze. Tak mi się wydaje.
To chyba to, że ten hełm, nie? Czy coś. Bo wiecie, są te...
Bo Ziraelu...
Ja mam hełm, który czyta myśli Hokakena, a on ma hełm, który czyta moje. Którym czyta moje?
Nie, to ty czytasz moje po prostu.
Nieprawda.
Okej, patrz, ej, tu powinno też coś być, a kurde, nic nie ma chyba. Ej, no patrz.
Gdzie?
Tylko coś zaraz mnie na plecy wleci, jak zwykle, znając życie.
Gdzie ty jesteś?
Czemu ty nie poszedłeś do przodu?
O, tu. Bo ja sprawdzałem, czy są sekrety.
Ja też sprawdzałem, ale mi nie zajęło to godziny czasu.
Mi też nie zajęło godziny z czasu.
Ej, no gdzie jest Thompson jakiś? Nie wiem, chciał w końcu z Tomigana sobie postrzelać.
Nie ma. Nie, bo ty strzelasz z shotguna.
Nie, ja sobie w mafii już się nastrzelałem z Tomigana, to tu nie muszę, nie?
No dokładnie. Mafia, w ogóle mafia.
Dobra. Tak, taka kryptoreklama mafii.
Nie wiem czemu ja...
Dobra. O! Ja! Fuck.
Czemu ja strzelam z Coltów, czy tam z Schofieldów, czy jak to się tam zwie.
Bo nie chcesz mi pomóc?
Nie, tak po prostu wyszło.
Nie jesteś pomocnym Ziraelem? Jesteś teraz, od dzisiaj jesteś niepomocnym Ziraelem.
Nie, nie jest. I'm Jarvan and I'm helping.
Tak chciałbyś. Chciałbyś być Jarvanem. Ej, tu też powinien... No, tu powinien być jakiś sekret, a nie, w ogóle ukrywają te... No, to widział ukryte sekrety, no naprawdę.
No lol.
No lol, nie? Zostało jeszcze jeden?
Pozostało jeszcze jeden. Nie wiem.
O nie, to jest ten głupi
Małpy. Kurde, małpy, żaby, wszystko. Ej, ale
Fuck, ile tych żab stąd wyszło. Fuck, fuck, fuck.
O, padłem.
Uhu. Wiesz, ile tutaj tych żab się na mnie rzuciło?
Wiem. A to jest fajne.
Ej, one tam są jeszcze, wiesz o tym?
<laughs>
Czekaj, jak strzelę?
Lecimy.
Nie, myślałem, że się teleportuję. Patrz.
No kurde.
Patrz, strzelę w ten Nie.
Strzel normalnie. O, przyszedłeś.
To tak nie działa, niestety. Dobra, ej, uważaj. Tu coś może być. Jakiś sekret.
No, ja bym, nie wiem, na przykład mu w głowę postrzelał czy coś.
Nie, jak zwykle nie będzie. No, albo za jego nogami, nie wiem, o tu jakiś sekret.
Tak, tam byś chciał jakieś sekrety. Ja wiem, jakie ty sekrety byś tam chciał.
Wow, fuck. No, i znowu ten pyszczek latający. Tego nie lubię.
Pyszczek.
Tego nie lubię, nie lubię cię.
Pyszczek.
Nie lubię cię.
Nie lubię cię, dlatego nazwę cię pieszczotliwie.
Pyszczek. No, pyszczku, nie lubię cię.
Co to było?
Co? Strzela z lasera.
A, dobra.
To naprawdę gramy w Star Warsa.
Nie, bo gramy w Star Treka, lol.
W ogóle Star Wars jest teraz chyba na przecenie
Ale jaki przed...
w tej edycji chyba, z tej edycji, nie?
Ale jaki Star Wars? Jedi Outcast czy jaki?
Tak, i Jedi Academy chyba też. Fuck.
Nie wiem, wiem, że podobno ten Star Wars SWTOR, ten MMO ma być free to play.
Tak, bo... A, czekaj, MMO, ten Old Republic? O.
The Old Republic, no, SWTOR.
Bo ludzie przestali w niego grać?
No.
Może dlatego? Czekaj, my mieliśmy iść na górę, czy w dół?
Nie, to na pewno nie jest powód.
Żebyśmy nie ominęli w takim razie.
Nie, my przyszliśmy z góry.
Nie. Albo? Nie, czekaj, a tu?
Tak.
W takim razie co tu jest? O fuck, o shit, nigga.
Gdzie? Gdzieś ty polazł?
Poszedłem dalej.
Do góry czy do przodu?
Tak. No, poszedłem. To jest ten scroll. Coś jeszcze wydaje od...
Czekaj. Czekaj, bo się zgubiliśmy.
Nie, ty się zgubiłeś.
Tak.
Ja kucam. He, chowam się jak w cesie.
O, znalazłem scroll.
Nie, ja znalazłem scroll.
Nie, ja go znalazłem.
Ja znalazłem.
Będziemy się kłócić, kto znalazł scroll, mimo że obaj go mamy.
Nie, ty się kłócisz, chociaż, że ja go znalazłem.
Nie, bo ja wiedziałem, że on tu jest.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie. Nie.
Tak.
Dobra.
Tak. Idziemy tam.
Strąć to. Rakietą możesz to strącić. Ale nic ci się nie da, tylko tyle ci powiem.
Okej.
O fuck, żaby! Frogeny, Jezu.
Frogi. I małpy i w ogóle wszystko.
Frogeny. Frogeny.
By the way, CLG EU wygrało znowu 2-0.
Te?
Mhm.
Elohel dostaje w dupę, Elohel.
Ale Hell już odpadło.
No wiem, bo dostało w dupę.
O, ale od M5 niby, nie?
No, ale i tak dostało w dupę, no. Lol.
Nie dziwię się, że od M5 dostało, bo oni nie ma, oni w ogóle bez AD carry grali tego swojego bez Hosana, który dostał zawieszenie za coś tam na jeden turniej od Riotu.
Fuck. Za cheaty do Lola. Tak naprawdę wszyscy wiedzą, że Aima na Caitlyn miał.
Tak, znaczy to do Lolo na... Dokładnie. Dlatego tyle headshotów było.
Ej, what the fuck?
Pokonano ścianę mroku.
Yeah, pokonaliśmy ścianę mroku, jesteśmy boscy, naprawdę.
Press the button.
Już nacisnąłem.
Też.
Nie.
Tak.
O Jezu, to jest... Dobra. Chodzę tam.
To jest to.
Tak, uważaj, tu będą małpy. Ej, dobra, nie możemy na razie przejść.
Bo ja myślałem, to było wtedy, co ja myślałem, że to jest helikopter. A to są małpy.
No tak. Ej, nie możemy jeszcze wyjść, nie? No nie.
Nie. Ja patrzę
One chyba wejdą.
Tam jest w ogóle... O, lecę, widzę małpy, lecą.
Jak je widzisz?
Bo tam jest krata otwarta do drugiego pomieszczenia.
A. O.
<laughs> Teraz tak wykminiłem.
Uhu.
Chodź, chodź tu i po...
Helikopter za tobą.
Ej, patrz, chodź tu. Tu i popatrz tam.
Aha.
Widzisz? Ja widziałem, jak one tamtędy biegną.
Aha, ok.
O, pokonano ścianę mroku.
Dobra, załatwiona. Teraz musimy chyba do tego jeszcze pomieszczenia ogarnąć, nie?
Tak, tak. Oj, tu się też prosi o sekret.
Oj. Dokładnie.
Ale tu można akurat... Nie wiem, tu... Nie wiem, czemu ja się tak uparłem na...
Fuck!
Za tobą, bombardier, i przede mną, i w ogóle wszędzie. Czemu ja się uparłem na strącanie tych pochodni, no...
No nie wiem. O, przepraszam.
Nie wiem, no...
Kichnąłem sobie.
Co... Aha, a ja myślałem, że ziewałeś.
Nie, kichnąłem sobie.
Nie wiem, coś tak uparłem, dlatego je postrącam.
Mnie coś. Dobra, ej, ja mam 13 HP. Ja potrzebuję tego serca.
Dobra. To nie będę ich strącał.
Tak. Dobra, umrę zaraz pewnie. Dobra.
No to będziesz miał przynajmniej 100 HP. Lol.
Hehe, 100 HP więcej.
No nie. No nie, 4 HP.
No nie, 100 HP.
No nie, 100 HP.
Deal with it. Dobra.
Wchodzimy razem.
O, dobra.
Hej!
Ja ogarniam tą stronę.
Ostatnio było tak, że Hogaty siedział w środku, ja siedziałem na zewnątrz.
Wiesz, że za tobą.
I one się, i te przeciwnicy się zbugowali.
A.
Szczególnie te małpy się zbugowały w ten sposób, że...
Nie, małpy nie mogą wejść po prostu.
No, ale one się zbugowały i były ciągle na ciebie namierzone.
Aha.
O to mi chodzi.
No tak. Dobra.
I one były ciągle na niego namierzone, a ja je po prostu wybijałem tak metodycznie.
O.
Dziwne jest to, że oni tu potrafią wejść, a my nie. My możemy stąd wyjść.
Mhm. Przecież oni są postury mniej więcej takiej samej jak my. Nie, my mamy za szerokie bary. Lol. Tak sobie idzie ziomek.
Czemu?
Ej, pomogę wam. I dostał z shotguna od Ziraela. Ale to jak zwykle, wiadomo, nigdy mu nie ufajcie.
O, lecą właśnie.
Zaraz przelecą. No, z której strony?
Już lecą.
Z której strony?
Ze wszystkich.
Ale z której strony będą chciały namierzyć? One tak będą biegać?
Nie wiem, one biegają dookoła. A, otwarło się.
Otwarło.
Otworzyło.
Otwarło. Fuck, to jest ten shit do mnie strzela. Ja się zastanawiałem, kto to.
Skorpek?
No, 4 HP mi zostało. No nie, 4 HP i zginąłem. Dobra, nieważne.
No nie skorpek.
To nie, nieważne. Jesteśmy nieśmiertelni. Yeah.
Ale wiesz, o co mi chodzi ze skorpkiem?
Ja. Skorpek?
Skorpek.
Skorpek. No skorpek. Dobra. W tą stronę?
Cześć, skorpek! O, tu jest przycisk.
Czekaj, ale... Nie klikaj przycisków! Jak nie wiesz, do czego służą. Naprawdę, Zirael. Uczyli cię tego, żeś... Lol. Heh.
Lol. Otwarło się.
Ej.
Otworzyło.
Ej.
Co?
Ja... What the fuck?
Co?
Patrz! Ej, no idź tam w którąś stronę. Pozbieraj rzeczy. Ja tu patrz, ja czekam.
Gdzie ty czekasz?
Patrz.
LOL!
Ej.
LOL, coś ty zrobił.
No przeszedłem przez to, a nie mogę... Z powrotem nie mogę What the fuck? Ej, dobra, jestem tu zamknięty w tej chwili, ale ok.
Dobra, to ja tam zaraz przyjdę.
Nie, żeby tu się już sekwencja zaczynała, czy coś. Ale okej.
W sensie? Lol, Hogaty.
Fuck!
Hogaty zbugował grę.
Fuck! Fuck.
Otwarłem tam już, otworzyłem, whatever, ja mówię otwarłem.
Fuck, fuck, fuck. Ok.
To jest...
To jest twój slang.
Ej, bo...
Slang ze Śląska. Dobra, mam 10 HP.
Śląski slang. Gdzie to jest? To jest tu?
Ja już chyba wszystko porozwalałem. Nie, tego Frogena jeszcze. No to fajnie, że otworzyłeś, jak dalej zamknięte.
Bo musiałem wziąć kamiennego anka.
Szybko. 10 HP, dobra, 60.
Co jest? Przecież ja to otworzyłem.
No widocznie nie za bardzo, ponieważ dalej zamknięte.
O.
A ja tu wszystko wybijam.
Przeniosło mnie... A mnie przeniosło do... A nie, nie przeniosło mnie. Po prostu to otwarłem.
Dalej zamknięte.
<laughs> Lol. No nie wiem właśnie, co jest.
Kolejni przeciwnicy? Czyżby? Czy już się skończyli?
Nie wiem, u mnie to wygląda tak, że ja wziąłem to, co mieliśmy wziąć stąd.
I się nie chce otworzyć?
Tak.
Lol. <laughs>
Podejdź no do płota.
Do płota?
No.
Idę. No ja przez to przeszedłem, nie wiem jakim cudem. A teraz stąd nie wyjdę.
Ja słyszę przeciwników.
No to idź ich zabić z tamtej strony, to może się otworzy, nie?
Ale oni są jakby u ciebie. Czekaj, bo ja może...
No nie.
Może idę do tego wyjścia.
Dobra, ja idę dalej. Po prostu.
No jak ja nie mogłem tu wejść, bo szedłem nie do tego wyjścia.
O Jezu, Zirael, naprawdę.
Tak. Bo szedłem do tego dużego, a nie do tego wąskiego.
Co ty gadasz, wąski?
Mój zmysł orientacji po prostu jest niesamowity.
Te. Dobra, i tu się już kończy? Czy...
Czekaj, bo to są sekrety.
Tak, tu się już chyba kończy. No tak, ja tam nie widziałem żadnego sekretu, ja tam walczyłem, jak ty sobie siedziałeś i się obijałeś. Dobra, to jest chyba tyle, tak?
Ej, nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, ej, nie, dalej jest. Aha, bo już wiem co.
Ale chodź jeszcze do tego światła na środku.
No i co tam jest?
Nie wiem właśnie, ale ja bym w to wszedł, bo mnie kusi.
Tam nic nie ma właśnie.
Ono się świeci.
No, jak każde inne światło.
Ale to jest dziwne. A i czekaj.
Znika. Nie. Tak świeci, żeby po prostu świecić ci po oczach, nie? Żeby przeszkadzało. Ej, co ty zrobiłeś?
Hehehe. Zestrzeliłem to, co na górze było.
A co było na górze?
No ten taki jakby żyrandol. O, patrz, wszedłem tu.
No i nic nie masz i tak?
Świecę się.
No. Dobra, razisz co najwyżej w oczy, a tam już czeka na nas przejście kolejne.
Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Dalej, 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 dalej nogi gadżeta.
Bo ja nie wiem, w którą stronę, nie krzycz na mnie.
Dalej nogi gadżeta. Ej, no czemu?
Bo ja nie... O, tam. Tam muszę jakoś wejść, lol.
No tu wyżej chodź.
A, tu jest wyjście.
No tak, tutaj chyba nie ma żadnego sekretu. Nie, pewnie tego jest...
Zapewne jest.
Tak, tego jest miliardy tych sekretów, ale my tego nie widzimy, jesteśmy ślepi po prostu przechodząc.
Ja sobie postrzelam do każdego z tych, żeby...
Tu wiemy już co będzie, z czego ja to chyba zbugowałem ostatnim razem.
Nie wiem. Co?
No pamiętasz to?
A ten most.
No tak, bo ja stwierdziłem, że nie idę.
<laughs> No to poszedł Zirael, a tam jest w ogóle woda.
Tak, ej, chyba że patrz, ej, no bo patrz, do czegoś to... Patrz.
Teraz ja to zbugowałem, ale ja wskoczyłem za tobą.
Ej, ale to jest dalej, nie?
<laughs> To pływa. Co? Mi się wyłączył ekran.
Co mam robić?
Mi się wyłączył ekran.
Aha, dobra, już, mi też. W takim razie w tym odcinku to by było na tyle.
Okej. O ja, 27 minut.
Tak, prawie 27 minut. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i na razie.
Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.